Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Ósma Łapa. Dzisiaj, tak jak obiecywałem wam w odcinku Q and A, zajmę się ptasznikami z rodzaju Ephebopus. Mam tutaj trzech przedstawicieli tego rodzaju. Te ptaszniki chyba wyliniały i chyba przydałoby im się zwiększyć trochę przestrzeń do życia. Mówię chyba, bo nie mam zielonego pojęcia. Nie widziałem ich od bardzo, bardzo dawna. Nie wiem nawet, czy żyją. Za chwilkę sprawdzimy. Damy im takie nieco większe pojemniki. Nawet jeżeli nie wyliniały, to większa przestrzeń życiowa na pewno im nie zaszkodzi. Dobra, lecimy z intro. Dzisiejszy odcinek wcale nie jest sponsorowany przez Pająka Mirka, od którego dostałem ten fajny kubek, z którego piję średnią kawę, ale jest ciepła, a mnie bierze jakieś choróbsko, także dzisiaj będę nieco pociągający, wybaczcie. Jak już zapowiadałem, dzisiaj zajmiemy się ptasznikami z rodzaju Ephebopus. Mam tutaj trzech przedstawicieli tego rodzaju, czyli ephebopus uatuman. Tutaj jest cyanognathus i ephebopus murinus, który siedzi tutaj. Miałem jeszcze ephebopus rufescens, ale niestety jakiś czas temu wziął i żem się przekręcił. Także już go nie mam, ale no cóż, no trudno. Myślę, że na podstawie tych trzech też będę mógł sporo wam o tych ptasznikach powiedzieć. Tak ogólnie o rodzaju, no to jak pewnie już wiecie albo nie wiecie, to, to, to wiedzcie, że ptaszniki z rodzaju Ephebopus pochodzą oczywiście z Nowego Świata, z Ameryki Południowej. Są to słabo jadowite ptaszniki, natomiast to, co je wyróżnia spośród innych ptaszników z Nowego Świata, to mm, wyjątkowa postawa defensywna, szybkość, skoczność i w ogóle ptaszniki te zdecydowanie nie są polecane dla początkujących terrarystów. Jeżeli macie już jakieś obycie z ptasznikami, to wtedy dopiero proponuję zakupić ptaszniki z rodzaju Ephebopus. Zwłaszcza murinus jest walnięty. Rodzaj Ephebopus należy do rodziny Avicularinae, czyli do tej samej, do której należą wszystkie ptaszniki nadrzewne, które doskonale pewnie znacie, typu, nie wiem, Avicularia, Psalmopoeus, Heteroscodra, nie wiem, Iberapora, tego typu ptaszniki. I Ephebopus też należy do tej rodziny. No i super, ale co w tym takiego dziwnego? E, otóż to, że e, ptaszniki z rodzaju Ephebopus nie zachowują się jak typowi przedstawiciele tej rodziny. Otóż e, większość czasu spędzają pod ziemią i e, wszystkie, a zwłaszcza murinus, są ptasznikami podziemnymi. Tak.
Ephebopus to ptaszniki, które kopią dziury, kopią tunele i w tych tunelach spędzają większość swojego życia. Także nabywając ptasznika z rodzaju Ephebopus, musicie być przygotowani na to, że no, będziecie hodować dziurę w ziemi, no i te ptaszniki będziecie widywać bardzo rzadko. No, chyba najaktywniejszy ze wszystkich jest murinus, którego można gdzieś tam jeszcze w ciągu dnia zobaczyć, natomiast jeżeli chodzi o pozostałe, czyli uatuman i cyanognathus, są to typowo nocne ptaszniki i w ciągu dnia raczej ich nie uświadczycie. Wszystkie te ptaszniki dorastają do średniej wielkości rozmiarów, tak gdzieś około cztery i pół, pięć, pięć i pół centymetrów długości ciała, z, ro-, z rozpostartymi odnóżami to jakieś tam dwanaście trzynaście centymetrów pi razy oko, czyli są to średniej wielkości ptaszniki. Długość ich życia oscyluje w okolicach piętnastu lat, wiadomo, mówię tutaj o samicach, samce żyją krócej, bo dożywają jakieś rok po ostatniej wylince, a do dorosłości potrzeba im coś koło tam półtora, dwóch lat. Wszystkie te ptaszniki, które będziemy dzisiaj oglądać, są u mnie gdzieś mniej więcej od około roku, także po roku czasu te ptaszniki osiągają taką wielkość. Musiałem zrobić przerwę na dmuchnięcie w chusteczkę. E, okej. Jak będzie wyglądała dalsza część odcinka? No, będę przekładał i prawdopodobnie będę się ganiał, bo jak wam już wcześniej mówiłem, ptaszniki te są bardzo szybkie, bardzo skoczne, rozbiegane i potrafią się wcisnąć w najmniejszy otwór, byle tylko się ukryć i schować. A jak nie mają się gdzie schować, to stawiają się i nie wahają się w ugryzieniu. Także trzymajcie kciuki, aby dzisiaj poszło gładko. Mam słomkę i pensetę, te narzędzia będą potrzebne do przeprowadzenia ptaszników. No i na wszelki wypadek mam też pusty pojemnik, tak zwany catch cup. Mam nadzieję, że nie będę musiał go użyć. Zacznę sobie od ptasznika, który został opisany najpóźniej, stosunkowo niedawno, i będzie to Ephebopus cyanognathus, którego opisali panowie West i Marshall w roku dwutysięcznym, czyli dwadzieścia dwa lata temu, to stosunkowo niedawno, zważywszy na to, że wiele ptaszników było opisywanych w roku tam tysiąc osiemset którymś. Także rok dwutysięczny to bardzo, bardzo niedawno. Murinus i uatuman idą sobie na bok i zajmiemy się cyanognathus, Ephebopus cyanognathus. A jak już mówiłem, panowie West Marshall rok dwutysięczny i w tym samym roku i ci sami panowie opisali też Ephebopus rufescens, no, którego nie mam niestety. To zabawmy się. Dobra, widzę ruch i ptasznik jest.
Uuu, i jest przepiękny. E, dobra, co Ephebopus cyanognathus? Na wolności spotkać go można w lasach tropikalnych Gujany Francuskiej. Jego ubarwienie jest niesamowite, zwłaszcza jako maluch jest po prostu cudowny. Jest to połączenie złota, metalicznej zieleni, różu z takim mega metalicznym fioletowym połyskiem, żółte obrączki na odnóżach, no i to, co przykuwa uwagę najbardziej, czyli takie fioletowo-niebieskie metaliczne helicery. Wygląda to po prostu obłędnie. Z wiekiem niestety ptasznik traci to cudowne ubarwienie, nadal jest bardzo ładny. Zostają te żółte obrączki na odnóżach, helicery tracą ten niebieski taki metaliczny kolor, robią się bardziej fioletowe, natomiast nadal robi to niesamowite wrażenie. Dobra, bo ja tu gadam, gadam, a trzeba by tego ptasznika skłonić, żeby wyszedł i się nam pokazał. Dobra. Spróbujemy przeprowadzić go w taki sposób. Czy nam to wyjdzie? Nie wiem. Ale zobaczcie, jakie cudo. Tutaj jak widać ten ptasznik już jest w ubarwieniu takim jak dorosłe, czyli karapaks i odwłok w takim oliwkowo-zielono-błyszczącym kolorze, odnóża brązowo, no widać tutaj jeszcze tę nutkę różu, który był za młodości, natomiast wyraźne są żółte obrączki i helicery. No helicery tutaj już są takie fioletowe, więc bardziej takie jak u dorosłych ptaszników niż u maluchów. Dawaj, ziomek. Przełaź. Przełaź i pokaż mi podwozie przy okazji. Ale chyba nic nie zobaczę. No. Ciach. No i co? No i nic. No powiem wam, że nie spodziewałem się tego. Potulny baranek, ale może wynika to z tego, że został siłą wygoniony ze swojego gniazda. Chociaż w takich sytuacjach te ptaszniki zazwyczaj są ee, bardzo agresywne. Ja myślę, że być może on zbliża się do kolejnej wylinki. Tego nie wiem. Ciężko stwierdzić, e, ale jego kolory są takie wypłowiałe, zwłaszcza te helicery nie są błyszczące, więc jest szansa na to, że ten ptasznik po prostu będzie liniał. Fajnie by było, jakbyś nam pokazał te swoje helicerki, czyli taki znak rozpoznawczy. Dobra, mam nadzieję, że coś widać.
Właź tutaj głębiej. I ja cię na wszelki wypadek zakryję. Skorzystam z okazji, że jesteś bardzo grzecznym pająkiem. I na razie go zakryję, żeby się przypadkiem za chwilę nie odpalił. Dobra, Ephebopus cyanognathus jest ogarnięty. Kolejnym ptasznikiem, którego przełożę, będzie Ephebopus uatuman. Jest to ptasznik, którego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim opisali panowie Silva i Bertani. Na wolności ptasznik ten zamieszkuje rezerwat Uatuman, który jest w Brazylii i zasięg jego występowania jest właśnie od tego rezerwatu Uatuman na północ w kierunku Gujany, aż do samej granicy tam z Gujaną i pewnie na samym terenie Gujany również. Natomiast największe występowanie, największa populacja jest właśnie w rezerwacie Uatuman, od którego nazwę wziął ten gatunek. Nie będę się o nim rozgadywał, bo w zasadzie jest on bardzo, bardzo podobny do Ephebopus cyanognathus. Różni się w zasadzie tylko tym, że nie posiada on ubarwionych na niebiesko chelicerów. A tak poza tym praktycznie niczym się nie różni. Damy mu taki pojemniczek i zobaczmy, co nam pokaże Ephebopus uatuman. U, nieposprzątane resztki. Ble. Ptasznik jest i żyje, ale tu chyba nie pójdzie tak łatwo jak z cyanognathusem. On chyba nie zbliża się do wylinki niestety. Dobra, spróbujemy zrobić to takim sposobem. Ach, wszędzie będzie bałagan. No, pajączku. Hopnij sobie do nowego domku. Dobra, tak to nie pójdzie. On jest chyba troszkę większy niż Cyanognathus. No i tak jak mówiłem, jest bardzo, bardzo podobny do Ephebopus cyanognathus. Odwłok, który jest taki metaliczno-zielony, podobny karapaks. Odnóża taki sam kolor, również widoczne obrączki żółte na łączeniu kolejnych członów odnóży. Dobra, przechodź.
Widzicie, ptasznik, którego wygoni się z gniazda, no nagle przestaje być takim agresorkiem. I on już wie, że coś tam się święci. I nie chce się za bardzo ruszyć. Ale to są tylko pozory i nie dajcie się temu zwieść. O, widzicie. To jest takie odpalenie się. Troszkę ryzykuję, bo on w każdym momencie może się odpalić i wylecieć mi na zewnątrz tego pojemnika. Tego bym nie chciał, ale no liczę na to, że jednak uda się go jakoś bezproblemowo przełożyć do nowego pojemnika. Mógłbym to zrobić bardziej roztropnie i po prostu przełożyć cały korek, ale to by było zbyt proste. O, udało się. Na wszelki wypadek przykryję go. O, widzicie? Jakby pojemnik nie był przykryty, to ptasznik już byłby w kosmosie. Także ziomek, ciach. Eee, Ephebopus uatuman został przełożony. I coś mi mówi, że to będzie samiec. No, obawiam się, że to będzie samiec. Także niestety moje szczęście znowu dopisało. I znowu syf. Dobra, i został ostatni przedstawiciel rodzaju Ephebopus, czyli ephebopus murinus, którego opisał w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku pan Walkener. I co o tym ptaszniku? On zdecydowanie różni się obarwieniem od pozostałych przedstawicieli rodzaju Ephebopus. Jest aksamitno-czarny z beżowym karapaksem i niesamowitymi wzorami na odnóżach. I stąd też jego nazwa angielska Skeleton Tarantula, czy jakoś tak, pająk szkieletor. Generalnie, no tak, on wygląda, jakby miał namalowany szkielet na zewnątrz. Mój oczywiście jest jeszcze malutkim podrostkiem, także nie zobaczycie jego piękna w całej okazałości, natomiast już widać, jak wygląda, jak będzie wyglądać w przyszłości ten wzór. Ptasznik, tak jak pozostałe, nie należy do największych, długość ciała to około pięć centymetrów, Jest słabo jadowity, jak wszystkie oczywiście pozostałe efebopusy. Ephebopus nie odmienia się. Natomiast jest on nieobliczalny, jest on bardzo szybki i nie waha się przed kąszeniem. Także trzeba uważać. Jako ciekawostka posiada on też włoski parzące typu piątego na nogogłaszczkach. Także on wyczesuje włoski parzące z nogogłaszczek. Nogogłaszczków, nogogłaszczek. No wiecie tam, z tych takich tam odnóży. E, dobra. Zobaczmy, czy faktycznie jest taki nieprzewidywalny. Aha, nie powiedziałem, gdzie można go znaleźć w naturalnym środowisku. On zamieszkuje tereny północnej Brazylii, Surinamu, Gujany i Gujany Francuskiej i chyba to wszystko. Dobra, i zobaczmy, jak on się będzie zachowywał. Mam nadzieję, że grzecznie. Okej. Pokazał się. Ależ cudo, ależ cudo. Dobra, spróbuję. Bardzo głupio wyganiać ptasznika w swoim kierunku, ale no cóż, czego się nie robi dla widzów kanału Ósma Łapa. Zwłaszcza dla tych, którzy zasubskrybowali. O! Pająk wyszedł, więc możecie go sobie pooglądać w pełnej krasie, a ja napiję się ciepłej kawki i zrobię... Masakra. Akurat jak idą święta. No po prostu tragedia. No dobra. Spróbuję go przełożyć. No dawaj, ziomek, przełaź. Ależ uparte bydle. Ja tylko czekam, aż on e, zaatakuje tę słomkę. No zrób coś, albo się postaw, albo zaatakuj, albo grzecznie przejdź. Teraz mi głupio, najpierw wam opowiadałem, że takie nieprzewidywalne i e, defensywne, a tutaj po prostu pająk kamień. Ale to są tylko pozory i prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że jest tu bardzo ostre światło i te ptaszniki nie wiedzą, co się dzieje i są przez to ogłupiałe. Natomiast nie dajcie się zwieść pozorom i one naprawdę potrafią się postawić i naprawdę potrafią być bardzo szybkie i bardzo defensywne. Dobra. Przełaź.
Teraz widzicie, jak bardzo ciężko jest skłonić ptasznika do opuszczenia swojego gniazda. E, także nawiązując jeszcze do pytania, które było na Q and A, czy nie bałbym się trzymać ptaszników i dzieci w jednym mieszkaniu? Nie, bo ptasznik to nie jest stworzenie, które e, planuje tylko ucieczkę i wymordowanie całej rodziny. Nie, ptaszniki jak już mają swoje gniazdo, to po prostu w nim siedzą i opuszczenie go dla nich to jest e, coś, coś strasznego. Także to nie jest tak, że są to cisi mordercy, którzy tylko czekają na to, żeby rzucić się do gardła. No dobra, ziomek, weź, bo już nudzisz trochę. Przełaź. No nie, no wyłaź. Tak. Uf, udało się. No dobra, słuchajcie, to w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. A, jeszcze informacja dla Pauliny. Paulino, tak jak Ci obiecałem, wyseksowałem mojego ptasznika Eupalestrus campestratus, w sensie jednego, bo mam dwa, ale jeden się zbiera do wylinki, także nie chciałem go męczyć i sprawdzać. Natomiast ten większy, który mi wyliniał, to samica. Ja się cieszę. Ty nie wiem, czy się cieszysz, że mam samicę. W każdym razie Eupalestrus campestratus to samica. I to wszystko, co na dzisiaj chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeżeli tak, to tradycyjnie proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a najlepiej napiszcie też jakiś komentarz. Eee, I co? Bardzo serdecznie dziękuję moim wspierającym, których zobaczyć możecie tutaj gdzieś, tak, tutaj. Eee, I co? I w zasadzie to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję, że za tydzień. A ja życzę Wam wszystkim wesołych świąt, bo dziś jeszcze poniedziałek, to jeszcze można wyrównywać stężenie krwi w majonezie. Także życzę wszystkim smacznego jaja. A jak nikogo nie oblaliście, to macie jeszcze kilka godzin. Także śmigajcie po wiadra i węże ogrodowe. No to co? To tyle. Życzę wszystkim miłego wieczoru. Trzymajcie się. Cześć!